Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku terapii makijażem albo na kozetce u Agi. Kręcę dzisiaj dwa filmy, rozświetlacz nakładam. Kręcę dzisiaj dwa filmy, bo kręcę test tego kremu CC z Makeup Revolution. Nie wiem, w jakiej kolejności będę wpuszczać te filmy, ale chyba ten z CC pójdzie pierwszy. Więc stwierdziłam, że nagram też i od razu kolejny odcinek terapii. Bo jeszcze też chciałam Wam poopowiadać o innych rzeczach. Chciałam Wam pokazać takie małe zakupy, jakie zrobiłam z Holland & Barrett i co ja tam kupiłam i dlaczego. Także to tak przy okazji. Także sobie wykończę ten makijaż, który zaczęłam już robić przy udziale tego kremu CC. Nakładam ten róż z Physicians Formula. I zaraz przejdziemy do makijażu oczu. Nałożę jeszcze bazę pod cienie, to jest z Catrice Eye Foundation. W ogóle to chciałam Wam podziękować bardzo za wszystkie komentarze pod filmami. Wiem, że teraz prawdopodobnie też wszyscy mają więcej czasu, to i też może bardziej się chce skomentować filmik. I naprawdę tych komentarzy ostatnio pojawia się bardzo dużo, czy to pod tym filmem z perfumami, czy pod tym filmem z tą pielęgnacją poranną. Ja będę oczywiście też robić tą wieczorną, nie wiem, może dzisiaj. <clears throat> I ogólnie chciałam Wam po prostu bardzo podziękować za tyle tych komentarzy, bo jest mi naprawdę bardzo miło. Cieszę się, że oglądacie, pomimo że tych filmów pojawia się teraz więcej i no wiadomo, coś tam na te tematy tych filmów też muszę wymyślać. <clears throat> Nie zawsze mam tyle materiału. Czyszczę sobie teraz pędzle, w razie byście się zastanawiali, co ja tutaj skrobię, bo wydaje mi się, że wczoraj się malowałam i pędzli nie poczyściłam, więc czyszczę sobie pędzle <clears throat> w tej gąbce. Co mówiłam? Aha, że no wiadomo, nie zawsze mam tyle materiału, żeby jakoś tam super dużo tych ciekawych filmów nakręcać. Też jestem ograniczona do tego, co po prostu mam, co używam. No ale jeszcze jakichś tam pomysłów na filmy mam. Wiadomo, że więcej będzie tych makijażowych, bo te to jest zawsze łatwiej nakręcać i właściwie tematy się nigdy nie wyczerpują. Jeśli chodzi o pielęgnację, no to tutaj już jest gorzej, dlatego że <clears throat> nie wiem, ja nie kupuję kosmetyków do pielęgnacji nie wiadomo ile, po to, żeby poużywać i potem odstawiać i kupować następne. Wiecie, że ja tego tak nie robię, także też jestem ograniczona tematycznie co do tych filmów. Na dzisiejszy makijaż oka postanowiłam użyć tą paletę z Urban Decay Born to Run, dlatego że to jest paleta, którą ja zdecydowanie zbyt rzadko pokazuję na kanale. A jest to paleta nie dość, że bardzo dobrej jakości, ładnie wykonana, to jeszcze po prostu nieskończenie wiele możliwości. Bo to jest taki przekrój kolorystyczny, gdzie tutaj mamy po prostu z każdej bajki coś i dla każdego coś. Także to jest paleta, która zawsze inspiruje, która zmusza, znaczy może nie tyle, że zmusza, ale daje nam na tyle dużo możliwości, że możemy nawet poeksperymentować z kolorami, których może zwykle nie używamy. Nie wiem, tak mi się wydaje. Także ja też nie jakoś szczególnie często sięgam po tą paletę, dlatego że mam zawsze jakieś inne, które mam, albo nowe, którymi się bawię, albo coś i wiecie, jakoś ta paleta jakoś tak leży, mniej używana. Natomiast jest to paleta, którą ja bym zawsze chciała mieć w swojej kolekcji. Gdybym nagle z jakiegoś powodu straciła całą swoją kolekcję makijażową, to podejrzewam, że ta byłaby pierwszą, którą bym odkupiła tak naprawdę. Bo to jest taka paleta, wiecie co, <laughs> nie wiem, z którą możemy żyć w kwarantannie. <laughs> Paleta na bezludną wyspę, o tak. Nie wiem, co dzisiaj zrobić z tą paletą. Myślę, że zobaczę po prostu, gdzie mnie poniesie. Mam ochotę tutaj jakieś coś niebieskiego albo zielonego użyć, albo sama nie wiem co, może jakieś fiolety. Coś tutaj będę kombinować. Chciałam Wam powiedzieć o małych zakupach, jakie zrobiłam. Będę się tu malować. Tu. Małych zakupach, jakie zrobiłam z Holland & Barrett. Tam nie są, to nie są zakupy kosmetyczne, bo to znaczy właściwie jedna jest tylko rzecz, właśnie farba do włosów. I ta farba do włosów była też jedną z przyczyn, jakie te zakupy zrobiłam, dlatego że robiłam wcześniej zakupy z Superdruga, bo właśnie napaliłam się, że chcę sprawdzić i przetestować ten krem CC. I próbowałam sobie za jednym zamachem też zamówić, wiecie, jakieś inne rzeczy, których potrzebuję i między innymi desperacko potrzebuję farby do włosów, bo po prostu już nie mogę. No, wiecie co, ja nie mam siwych włosów, więc <laughs> o dziwo, więc u mnie też to farbowanie włosów nie jest jak gdyby takim przymusem, no bo wiecie, nie mam takich siwych odrostów, które bym musiała zakrywać. Ale jednak jak ma się włosy farbowane, to potem to, co odrasta, jest takie ciemne, jest takie matowe, brzydkie, wyglądają te włosy na wiecznie jakieś takie niedomyte, wiecie, o co mi chodzi. I po prostu no już nie mogę, już muszę położyć kolejną farbę. W Tesco w ogóle jak idę po zakupy, takie wiecie, tam co kilka dni idę, no to nie mają takich farb, jakie ja używam, ani nawet takich kolorów, a nie chciałam kłaść czegoś po prostu byleby tylko położyć. Chciałam bardzo położyć znowu albo tą różową, albo tą, co wcześniej kładłam. <clears throat> No i chciałam właśnie zamówić Superdruga farbę, jaką tam sobie chciałam, wiecie, nałożyć. Ale wyobraźcie sobie, że Superdrug nie wysyła farb do włosów. Nie wiem, czy to ma związek coś z Może, że one są łatwopalne, wiecie, no bo tam są jakieś restrykcje co do tego, co tam możemy wysyłać, nie wiem. W każdym bądź razie niektóre wysyłają, a niektóre nie. Te, którymi ja w ogóle byłam zainteresowana, to one wszystkie były tylko, że mogę sobie je odebrać w sklepie. A ja nie chciałam jechać specjalnie do miasta, żeby odebrać sobie z Superdruga farbę do włosów. Także zdecydowałam się, że poszukam jakiejś innej możliwości, żeby mi tą farbę po prostu przysłali do domu. No i weszłam na stronę Holland & Barrett, bo tam właśnie z Holland & Barrett ja kupowałam poprzednio tą farbę z Naturtint Ash Blonde. No i stwierdziłam, że tak, położę sobie jeszcze raz tą samą farbę. No i oni mieli, można było ją zamówić, wiecie, jako że do wysyłki. Także zdecydowałam się na to, no ale wiadomo, że nie będę zamawiać tylko jednej farby, więc <laughs> zamówiłam sobie też i inne rzeczy. To Wam zaraz pokażę. Ale zamówiłam sobie głównie witaminy i suplementy diety. I właśnie to chciałam w filmie powiedzieć właśnie o tych suplementach. Co Wy myślicie w ogóle na temat łykania suplementów? Bo ja <clears throat> nie wiem, nie czuję się na siłach robienia o tym oddzielnego filmu, bo też to nie jest temat, do którego ja, nie wiem, czuję się w jakikolwiek tam sposób uprawniona rozmawiać, ale chciałam Wam po prostu pokazać, jakie suplementy diety przyjmuję ostatnio i dlaczego w ogóle. Bo powiem Wam szczerze, że generalnie są różne szkoły. Jedni mówią, że no jak się ma zbalansowaną dietę, to nie trzeba tam łykać żadnych witamin, bo wszystko dostarczamy sobie z pożywienia. Inni mówią, że suplementy diety są jak najbardziej pomocne, a już szczególnie w jakimś tam wieku, że należy się tymi suplementami diety wspomagać. Ja nigdy żadnych witamin ani nic w ogóle pigułek nie łykałam. Jestem w ogóle okropna, jeśli chodzi o łykanie pigułek. Nie dlatego, że mam jakieś tam problemy <laughs> z tym, tylko chodzi mi o to, że ja po prostu zapominam albo nie wiem, nie czuję takiej potrzeby, albo to stoi, wiecie co, czasami sobie coś kupię i to stoi i patrzy się ze mnie śmieje, a ja nie wiem, na złość po prostu wszystkiemu i tak nie będę tego łykać, bo udaję po prostu, że zapomniałam, nie wiem. Natomiast ostatnio już od kilku miesięcy całkiem nieźle mi idzie łykanie tych właśnie witamin, dlatego że niestety muszę też przyjmować inne leki. Tam nie będę tam żadnej tajemnicy z tego robić, po prostu okazało się, że mam bardzo wysokie ciśnienie. I to takie wysokie, mam na myśli wysokie, takie wiecie, do 200 dochodzące. Doszło do tego, że po prostu bardzo źle się czułam i zaczęłam sobie to ciśnienie mierzyć i wylądowałam u lekarza i właściwie nie wiem, gdybym pewnie była trochę starsza, to by mnie pewnie w szpitalu zamknęli z takim ciśnieniem, a tak to mnie po prostu <clears throat> zapisali tabletki i odesłali do domu. W każdym bądź razie już od, nie wiem, chyba 3-4 miesięcy Jestem właśnie na tych tabletkach, łykam je codziennie i czuję ogromną różnicę, czy je biorę, czy nie biorę. Także pamiętam o tych lekach i rzeczywiście je codziennie łykam. Moment, niech ja się skupię, co ja tu w ogóle robię. Co ja tu w ogóle chciałam zrobić teraz? Jakiś tam ciemny brąz położę. No i przy okazji, że i tak, i tak codziennie muszę łyknąć, wiecie, tą tabletkę, no to zaczęłam też i łykać sobie te suplementy diety, które sobie kupowałam. No bo jak już łykam, to łykam te tabletki i codziennie rano sobie taką porcję tych wszystkich tabletek przygotowuję i grzecznie je wszystkie połykam. I powiem Wam szczerze, że pomijając tam te moje leki, bo od leków to tam nieważne, czuję się dużo lepiej niż wcześniej, ale chodzi mi o to, że jak zaczęłam przyjmować te suplementy diety, to też właśnie poczułam różnicę, że po prostu lepiej się czuję. No, wiecie co, nie wiem, czy położyć niebieski, czy zielony. Tu jest taki jeden kolor, to jest... O, one nie będą tak wyglądać. Nie wiem, to jest taki jasny turkus i ciemny turkus, tak bym powiedziała. Ja mam ochotę któryś z tych kolorów położyć, ale nie wiem, czy to nie będzie wyglądać dziwnie. A tak, raz kozie śmierć. <laughs> Kładę ten jasny turkus, on tak wygląda, zobaczcie. No, ładnie to wygląda. To jeszcze chyba i ten ciemny położę na środek, bo tutaj się skupiam na wewnątrz. No i na czym ja skończyłam? Aha, no i właśnie chcę Wam pokazać, co tam nakupowałam, co łykam i na co. I pomyślałam sobie, że jak macie jakąś tam większą wiedzę na ten temat, to zapraszam do dyskusji. Nie chodzi mi o to, żeby teraz tutaj wszyscy łykali wszystko i nie wiadomo na co, tylko po prostu w zależności od jakichś tam swoich potrzeb. Wiadomo, że najlepiej, gdyby takie suplementy diety to polecił nam lekarz. Niestety, nie wiem, ja po prostu powiem Wam szczerze, że nie mam tutaj zaufania do służby zdrowia i też w Polsce zresztą też nie mam, powiem Wam szczerze, bo mam wrażenie, że lekarze to, nie wiem, w Polsce to polecają te leki, które im się opłaca sprzedawać, a tutaj to w ogóle nic nie polecają, także <clears throat> nie ma sensu się pytać o jakieś tam porady.
Nie wiem, może to głupio teraz zabrzmiało, co powiedziałam, ale po prostu nie wiem, ja nie lubię, jak nie muszę iść do lekarza, bo jeszcze, nie wiem, jeszcze dycham, <laughs> to <clears throat> nie pójdę, nie lubię po prostu chodzić nie wiadomo z czym. Czasami są takie, nie wiem, a czasami jest tak, że mamy jakieś takie <clears throat> dolegliwości, które no niby nie jesteśmy chorzy, ale jednak coś niedobrego wiadomo się dzieje, ale nie wiadomo tak do końca co. I wówczas mi się wydaje, że to jest właśnie kwestia nie tyle, żeby pójść do lekarza, bo się jest chorym, tylko właśnie, żeby poszukać, z reguły jest to jakiś tam właśnie niedobór, wiecie, witamin, albo stres, albo zmęczenie i tak dalej. Zapomniałam sobie przynieść korektora, żeby sobie tutaj zewnętrzne te wyczyścić. Dokończyłam już cały makijaż poza kamerą. Co nałożyłam? Nałożyłam pomadkę z Eveline Cosmetics w kolorze 08. Tusz do rzęs <clears throat> ten z Essence What the Fake. No i co, jeśli chodzi o paletę, to ja użyłam dzisiaj tak, użyłam dzisiaj tego koloru tutaj takiego brzoskwiniowego, potem użyłam tego fioletu, <laughs> potem użyłam trochę jeszcze tego brązu, potem nałożyłam ten jasny <clears throat> turkusowy i potem jeszcze na zewnątrz dołożyłam trochę tego ciemniejszego, takiego jakby niebieskiego i na dolną powiekę nałożyłam ten ciemny, taki jakiś stalowy kolor i roztarłam go znowu tą brzoskwinią. Także tak to wszystko wygląda. Bardzo Wam tą paletę polecam, jeżeli, ja wiem, że to jest droga paleta, ale jeżeli, nie wiem, macie okazję sobie kupić może z okazji jakichś urodzin, nie wiem, gwiazdki, <laughs> Wielkanocy, albo nie wiem, sami po prostu chcecie sobie zrobić taki prezent, to mimo, że to nie jest jakaś tam najnowsza edycja, to uważam, że paleta jest naprawdę bardzo fajna i jest godna polecenia. Ja w każdym razie bardzo ją lubię. I uważam, że jest warta tej ceny, bo naprawdę mamy tutaj bardzo dobrą jakość i nie mamy tutaj żadnych tak naprawdę powtarzających się kolorów, tylko każdy jest, wiecie, fajnie dobrany. <clears throat> Dobra, teraz Wam szybko chcę pokazać, co kupiłam właśnie z Holland & Barrett. Także przyczyną całego zamieszania, w ogóle takie całe pudło kupiłam, słuchajcie, ale tak jak mówię, to jest wszystko takich bardziej potrzebnych rzeczy. Przyczyną zamieszania była farba do włosów i to jest z Naturtint. Ja kupiłam Ash Blonde, ale widzę, że się zmieniło opakowanie, bo wtedy była inna pani. Teraz jest inna. Lubię te farby, wiecie co, one naprawdę tak nie niszczą włosów i tam nie ma żadnych zwariowanych kolorów, ale ogólnie lubię te farby. Także, tak jak mówię, kupiłam tą farbę. Kupiłam w ogóle takie opakowanie oleju kokosowego, bo ono było za pół ceny, także mi się ten olej kokosowy przyda. Kupiłam sobie dwie herbatki, obydwie białe. Head and Header Bardzo fajna firma tych herbat. To jest biała herbata z koprem i z miętą, a tutaj mam coś, czego wcześniej jeszcze nie miałam, jakiś Key Bio i to jest w ogóle po prostu organic white tea. W ogóle biała herbata jest bardzo dobra, jest łagodna dla żołądka, nie ma tak dużo zawartości tej teiny jak czarna czy nawet zielona herbata, także naprawdę jest bardzo fajna. No i aha, jeszcze kupiłam sobie opakowanie daktyli. Z racji tego, jak mi się po prostu chce coś słodkiego, bo staram się ograniczać słodycze, w ogóle staram się uważać bardzo mocno, co jem, bo no wiecie, o co chodzi. Także daktyle zamiast słodyczy się u mnie sprawdzają, bo one są naprawdę bardzo słodkie. Wystarczy, że zjem, nie wiem, 3-4 takie daktyle i mam, wiecie, głód na cukier zaspokojony. Teraz tak, jeśli chodzi o te suplementy diety, to kupiłam zaledwie 3, natomiast zacznę od czegoś, co już wcześniej zużyłam. Także kupowałam sobie wcześniej takie po prostu zestaw witamin dla kobiet i to już jest chyba drugie albo trzecie opakowanie, które ja zużyłam, to już jest puste. To jest Well Woman, taka firma i tutaj jest 24 jakieś tam minerały. I on tam jeszcze ma Evening Primrose, to jest tutaj magnez, witamina B6, B12, w ogóle jest bardzo dużo witamin. Jest też cynk, jest żelazo, miedź, no rozumiecie, cały taki zestaw po prostu witamin przeznaczonych dla kobiet. I mówię, jak używałam, znaczy zażywałam to regularnie, to widziałam delikatną poprawę, jeśli chodzi o moje włosy. Natomiast ogólnie wiecie, no ciężko powiedzieć, czy coś działa, czy nie działa. Natomiast teraz zamiast tych witamin kupiłam coś innego. Kupiłam sobie taki zestaw, tu jest wapno, magnez i witamina D3. I już Wam mówię dlaczego, to nie było tak na ślepo kupowane. Ja jakiś czas temu miałam problem, to było właściwie rok temu, miałam problem ze ścięgnami. Najpierw to była, wiecie, wycieczka, nie, to wszystko się zaczęło jeszcze w Kornwalii. Potem krótko później były wakacje, była wycieczka do Zakopanego. No i później znowu gdzieś tam żeśmy chodzili i mnie strasznie bolały ścięgna na stopach. Do tego stopnia, że jak posiedziałam chwilę, to potem jak wstawałam, to wiecie, kulałam i po prostu chodziłam na palcach, bo bardzo mnie bolały ścięgna na stopach i myślałam, że sobie po prostu stopy nadwyrężyłam od nadmiernego chodzenia, no ale mijały miesiące, a mi to nie przechodziło. No i wówczas rozmawiałam też z taką koleżanką, która wszystko wie w ogóle o witaminach i suplementach. I ona właśnie mi mówiła, że kiedy ma się niedobór wapna, magnezu i też żelaza chyba, tak mi się wydaje, że właśnie nie regenerują się tak dobrze ścięgna, czy to, bo to wszystko jest ten sam budulec, co na przykład kości i też podobny do mięśni. Także przy braku po prostu tych witamin te ścięgna się nie regenerują, więc jak one są nadwyrężone, to później nie mogą się zregenerować. I ja sobie wtedy kupiłam taki zestaw witamin przeznaczonych przeciwko osteoporozie, bo tam był właśnie taki zestaw witamin, tam jest właśnie Wapno, magnez i tam chyba jeszcze też jest, nie wiem teraz czy cynk, czy żelazo, coś w tym stylu. Czy też i tu też witamina D3. I po zjedzeniu takiego całego opakowania mi to rzeczywiście pomogło, także coś w tym jest. Więc teraz zamiast tych Well Moment kupiłam sobie znowu kolejne opakowanie takiego właśnie wapna i magnezu w celu wzmocnienia kości, ścięgien i tak dalej. I myślę, że jak po prostu zażyję to opakowanie, to znowu wrócę. Dlaczego kupiłam zamiast? Ponieważ tutaj się te składniki po prostu powielają. Także nie było sensu łykać jednego i drugiego, więc wybrałam, że teraz sobie znowu dam dawkę tego wapna i magnezu i witaminy D3, a potem ewentualnie znowu wrócę do tych takich ogólnych zestawień, wiecie, dla kobiet. <clears throat> Dalej kupiłam sobie, i to już jest też drugie opakowanie, kupiłam sobie probiotyki. Tych probiotyków jest w ogóle dużo, tu jest 3 biliony, a są jakieś 20 bilionów i w ogóle, i w ogóle. Ileś tam bilionów po prostu bakterii skoncentrowanych w jednej pigułce. Słuchajcie, probiotyki są generalnie dobre jako w ogóle odpornościowe rzeczy, dlatego że mówi się, że wszystko co choroby, wszystkie, które się nas imają, to właśnie one się wszystko biorą z żołądka, od właściwego odżywiania, niewłaściwego trawienia, ale też właśnie niewłaściwej flory bakteryjnej. Może nas to osłabiać i generalnie jesteśmy też bardziej narażeni na wszelkiego rodzaju infekcje. Probiotyki to jest, one w ogóle odbudowują całą mikroflorę bakteryjną, nie tylko w żołądku, ale też na przykład w miejscach intymnych, tak? Również one dobrze działają na sam proces trawienia. Ja mam ogólnie dosyć mocne problemy żołądkowe, ja nie mogę jeść tego, ja nie mogę jeść tamtego, wiecie, i nie wiem, to po prostu... Nie wiem, jest mnóstwo rzeczy, których ja wiem, że na przykład nie powinnam jeść, a jak się skuszę, to po prostu potem się męczę i mam jakieś tam, nie, wiecie, dolegliwości żołądkowe. I zauważyłam, że jak regularnie przyjmuję te probiotyki, to rzeczywiście mi to pomaga. Wydaje mi się, że z tą odpornością to też coś w tym jest, dlatego że ja nie mówię teraz, wiecie, o pandemii i tak dalej, ale chodzi mi o ten cały okres grypowy i to już od zeszłego roku. Ja praktycznie w ogóle nie byłam przez ostatnią zimę chora. Ja nawet tak naprawdę nie miałam kataru. Ani razu, tak jak z reguły coś tam mi zimą dopada, jakieś, wiecie, lekkie przeziębienie, jakiś kaszel, jakiś katar i tak dalej. Tak w tym roku po prostu przeszło to zupełnie bezboleśnie i nic po prostu się mnie <laughs> nie załapało. Także wydaje mi się, że jest to też zasługa właśnie, no myślę, że tego, bo to była jedyna rzecz. Wiem, że... Aha, nie przyniosłam jeszcze, bo łykam też witaminę C, ale to zapomniałam tego przynieść. Ale myślę, że głównym powodem takiej lepszej odporności były po prostu te probiotyki. Także nie wiem, czy ja kupiłam dokładnie to samo opakowanie, bo tutaj mam 3 biliony.
A tamta chyba było w 20 bilionów, ale no nieważne ile bilionów tych bakterii, ważne, że one tutaj są i one rzeczywiście działają. To są takie same probiotyki, jak zażywamy na przykład w tym momencie, kiedy przyjmujemy antybiotyk. To jest coś w tym samym stylu, tylko że tutaj oczywiście mniejszą dawkę, bo ja tylko przyjmuję jedną tabletkę. Tutaj jest 1 do 2 tabletek dziennie, natomiast ja przyjmuję po prostu jedną tabletkę rano. No i ostatnia rzecz, jaką kupiłam, to żeńszeń. Żeńszeń to jest ten koreański, a tu jest w ogóle zestaw koreański, czerwony chiński i syberyjski żeńszeń, czyli jakiś potrójny żeńszeń. Słuchajcie, wcześniej łykałam ashwagandę, natomiast ona ma dosyć podobne działanie właśnie do tego żeńszenia. Na co to jest? Żeńszeń ogólnie też mówi się, że on wspomaga energię i tak dalej, ale zarówno żeńszeń, jak i ashwagandha jest na obniżenie kortyzolu, tak, we krwi. Chodzi mi o to, że jeżeli jesteśmy przez dłuższy czas narażeni na stres, to wiadomo, w pierwszej kolejności podnosi nam się poziom adrenaliny, natomiast później, jeżeli ten poziom adrenaliny nie spada, to podnosi się też poziom kortyzolu czy kortyzonu i on już potem jak gdyby w tej krwi zostaje i jeżeli jest wysoki poziom stresu, to cały czas ten poziom kortyzonu jest wysoki. I między innymi to właśnie też wpływa na wysokie ciśnienie i wszelkiego rodzaju inne dolegliwości. Wiecie co, ogólnie problem stresu i tak dalej to jest może temat na jakiś inny film i też nie mam ochoty się tutaj, wiecie, publicznie zwierzać z niczego. Natomiast stres stał się po prostu dla mnie jakimś takim problemem wręcz zdrowotnym i wydaje mi się, że właśnie te problemy z wysokim ciśnieniem i tak dalej, one wszystkie są spowodowane między innymi właśnie stresem. Dlatego postanowiłam oprócz tych leków, które muszę przyjmować, postanowiłam też wspomóc się takimi bardziej naturalnymi środkami. I właśnie zaczęłam od tej ashwagandy. Przez miesiąc przyjmowałam tą ashwagandę. Niestety nie mogłam kupić kolejnego opakowania, bo w Holland & Barrett jej nie ma, a w sklepie, którym ją kupiłam, no to ten sklep jest teraz zamknięty, więc w Holland & Barrett kupiłam żeńszeń. Żeńszeń działa bardzo podobnie jak ashwagandha, tylko troszeczkę słabiej. Także on po prostu działa na obniżenie tych hormonów stresowych, że tak powiem, w organizmie, we krwi. Także zobaczymy, czy to będzie mi w jakiś tam sposób pomagać. Nie wiem. Próbuję po prostu, zaszkodzić nie zaszkodzi. Także takie suplementy diety, oprócz tego jeszcze też przyjmuję witaminę C i powiem Wam, że przyjmuję to rzeczywiście, jak się uparłam, to przyjmuję to regularnie i codziennie rano łykam taką <laughs> garść pigułek.
Mam nadzieję, że nie jest tego za dużo. Mam nadzieję, że robię to z głową. Nie jest tak, że teraz każdy jeden jakiś suplement diety, który wygląda fajnie, ja będę łykać. Nie, raczej staram się wybierać to, co wydaje mi się, że jest mi potrzebne i co może mi pomóc. Także dajcie znać, czy łykacie w ogóle jakieś tam suplementy diety, czy zwracacie się z tą poradą do lekarza, czy sami wybieracie, na jakiej podstawie wybieracie i nie wiem, podzielcie się po prostu swoimi wiadomościami na ten temat. Jestem bardzo ciekawa, bo nie wiem, no jakoś tak czuję, że z wiekiem trochę, nie wiem, podupadam na zdrowiu. <laughs> Nie wiem, może to źle brzmi, ale wiecie, o co mi chodzi. Po prostu czuję potrzebę, żeby zacząć bardziej o siebie dbać tak po prostu zdrowotnie, bo wiadomo, że wszystko nie trwa wiecznie i prędzej czy później zaczynają się nas imać jakieś tam choroby, jakieś tam dolegliwości i mi się wydaje, że trzeba temu, im wcześniej zaczniemy temu przeciwdziałać, tym lepiej. Także taki temat filmu dzisiejszy. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, a ja oczywiście Wam serdecznie dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmów. Cześć!